Witajcie w kolejnym materiale wideo. Dzisiaj pokażę Wam iOS 9 w wersji beta 5 i w wersji publicznej beta 3, ponieważ to są te same wersje, z tym, że ta wersja piąta jest oznaczona wersją numer 5, dlatego że jest to wersja dla deweloperów, natomiast wersja publiczna jest to dopiero trzecia wersja z kolei. I na wstępie mogę Wam powiedzieć, że w stosunku do poprzednich wersji jest to na pewno najlepsze wydanie. Działa dużo, dużo, dużo szybciej i wszystko naprawdę działa na tyle dobrze, że ja sam osobiście się już powoli zastanawiam nad wrzuceniem tego na swój główny telefon, ponieważ jak widzicie tego używam tej wersji beta na iPadzie. Natomiast naprawdę zastanawiam się nad wrzuceniem tego na telefon, ponieważ no wszystko tutaj wydaje się w tej chwili działać już bardzo dobrze. I tutaj zwyczajnie nie ma już takich lagów, jak były w poprzednich wersji beta. Jedyne, co tutaj może jeszcze nie działać, to w zasadzie tylko i wyłącznie to, że programy firm trzecich, które są jeszcze niedostosowane do wersji beta, po prostu iOS-a, mogą się zwyczajnie wykrzaczać i tak ma to miejsce na przykład tutaj w aplikacji Mr. Reader do RSS-ów i zaraz Wam to pokażę. Po zamknięciu aplikacja się po prostu crashuje. No i takich aplikacji może być wiele. Ja tutaj Wam pokazuję po prostu tylko te aplikacje, z których ja korzystam i u mnie akurat krzaczy się tylko ten Mr. Reader, reszta działa jak najbardziej w porządku. Co nowego w tej wersji piątej? Tak naprawdę niewiele się tutaj nie zmieniło, jeżeli chodzi o to oprogramowanie na iPada. Siri nadal jest niedostępny w języku polskim, niestety. Aczkolwiek mamy na przykład nowe tapety, jest 15 nowych tapet, z których możecie wybierać. Te tapety są naprawdę bardzo fajne, bardzo przyjazne. Mnie osobiście się one bardzo podobają. Te nowe tapety będziecie mogli sobie pobrać, ja tutaj Wam zamieszczę gdzieś linka poniżej, jeżeli nie chcecie wgrywać tej wersji beta, natomiast chcielibyście mieć dostęp do tych nowych tapet, to te tapety będziecie mogli sobie tam pobrać. No i tak jak mówię, wiele tutaj się nie zmieniło, poza tym, że cały system działa naprawdę dużo, dużo stabilniej i tutaj możecie również to zobaczyć, że no, zwyczajnie jest już coraz bliżej tej wersji finalnej i naprawdę działa to wszystko Bardzo, bardzo dobrze. Jeżeli chcecie się dowiedzieć, jak wgrać sobie iOS 9 w wersji beta, to też zamieszczę Wam tutaj gdzieś odnośnik do tego filmu, w którym pokazywałem, jak to zrobić. I naprawdę to jest bardzo, bardzo już stabilny system i myślę, że jeszcze może góra dwie bety będziemy mieli przed wydaniem finalnym, natomiast już w tej becie wszystko działa naprawdę nie bardzo dobrze. Ja Wam dziękuję za oglądnięcie tego materiału wideo i zapraszam Was do kolejnych już wkrótce. Do usłyszenia.